Wiersz o tytule Loris Karius, potężny Niemiec. Na głowie ma więcej włosów od Pazdana. Nosi fryzurę na wczesnego Majdana. Gdyby schudł, to u Vegi dostałby rolę cukra zamiast Fabijańskiego. A gdyby przypakował, to byłby lepszym Wiedźminem od Żebrowskiego. Może i w finale Ligi Mistrzów dał niezłą plamę. Ale za to teraz codziennie wsuwa kebab na cienkim i popija ajranem. Wielu nadal się z niego śmieje i hejtuje. A on ma to w dupie, bo z nową dziewczyną w Miami baraszkuje. Loris Karius, potężny Niemiec. Dzisiaj zaczęliśmy nietypowo, bo od beznadziejnego wierszyka mojego autorstwa. Czy ja dobrze słyszę? Chyba wszystkie nauczycielki od języka polskiego płaczą. A teraz przechodzimy do typowego pytania od Lipińskiego. Który niemiecki bramkarz z obecnie grających jest tym najlepszym? Oczywiście piszcie w komentarzach, a teraz już poznajcie nową dziewczynę Lorisa Kariusa. Loris Karius ma nową dziewczynę. Ta wiadomość obiegła cały świat z prędkością błyskawicy. Para została przyłapana przez jakiegoś wrednego paparazzo podczas wypoczynku w Miami. Były wygłupy na plaży, na basenie, jakieś tam pływanko w oceanie, no taki standardzik, co innego można robić w Miami, tylko się byczyć. Szybko jednak wyszło na jaw, co to za piękna blondynka jest u boku niemieckiego bramkarza. Moi drodzy, to Sophia Thomalla. Od razu zaprzeczam. Nie, dziewczyna nie ma nic wspólnego z byłym wybitnym snajperem Lecha Poznań, Denisem Thomallą. 29-letnia Sofia to niemiecka celebrytka, modelka, aktorka, prezenterka, gwiazda reality show. Brała udział chociażby w niemieckiej wersji Top Model, ale podobno szybko odpadła. A do tego tańczyła w tamtejszym Tańcu z Gwiazdami, chyba z trochę większymi sukcesami. W każdym razie w 2010 roku została wybrana trzecią najseksowniejszą kobietą świata magazynu FHM. W 2012 roku była też sesja w Playboyu. Przyznacie, że CV ma dużo bogatsze niż Karius. W każdym razie nie o tym chciałem. Postać Sofii zainteresowała mnie, bo jest trochę inna niż te wszystkie partnerki piłkarzy. To ostra, rockowa dziewczyna. Uwielbia tatuaże, Karius zresztą też, więc pewnie na tym polu akurat świetnie się dogadują. A do tego na swojego Instagrama wrzuca zdjęcia, które czasami ciężko uznać za grzeczne. Vega mógłby ją śmiało obsadzić w jednym z tych swoich filmów. Ale to, co na mnie zrobiło wrażenie, to lista byłych partnerów Sofii. Na miejscu Lorisa Kariusa trochę bym się ich obawiał. Od razu widać, że typ ministranta chyba nie do końca odpowiada tej dziewczynie. Przez 4 lata była w związku z wokalistą legendarnej kapeli Rammstein, Tillem Lindemannem. Ten facet bywa czasami naprawdę demoniczny. Nawet nie czasami. On jest pewnie demoniczny 24 na dobę. Rammstein przyjeżdża w tym roku do Polski. I jak ktoś się wybiera, to nie radzę krzyczeć pod sceną Loris!
Karius! Bo cholera wie, jak Lindemann zareaguje. A przecież lubi na koncertach bawić się pirotechniką. Gdy już Sofii znudziło się ciągłe słuchanie Du hast, ich will i Amerika, Ameryka, to związała się z norweskim muzykiem Andym Lapleżem. Chyba tak to się czyta. Właściwie związała się to mało powiedziane, bo została jego żoną. Andy to wokalista m.in. zespołu Combichrist. Jak można zdefiniować ich muzykę? Taki momentami naprawdę wpadający w ucho łomocik. Do tego mają chłopaki kontrowersyjny imidż, który pewnie wielu osobom się nie podoba. Zresztą klipy też mają mocne. Lepiej rodzicom i dziadkom ich nie puszczać. Dobra, ale wróćmy do Sofii, bo niestety jej małżeństwo z niegrzecznym chłopcem z Norwegii nie przetrwało i nasza bohaterka pocieszenie znalazła w ramionach kolejnego muzyka rockowego, Gavina Rossdale'a. Tego pana możecie kojarzyć przede wszystkim z bardzo popularnego, szczególnie w latach 90. zespołu Bush. No i też z tego, że przez lata był mężem wokalistki Gwen Stefani. Sofia u boku kolejnego rockmana nie wytrzymała za długo i teraz próbuje ułożyć sobie życie z Lorisem Kariusem. On nie jest gwiazdą rocka, ani tym bardziej piłki. Dobra, może wstrzymam się ze złośliwościami. Żeby nie było, ja życzę tym naszym niemieckim gołąbeczkom wszystkiego najlepszego. Wiem, wiem, pojechałem dzisiaj takim pudelkiem, ale mam nadzieję, że was przynajmniej trochę zainteresowałem i rozerwaliście się przy tym filmiku. Temat uznałem za ciekawy, bo łączy w sobie rocka i piłkę nożną, czyli dwie rzeczy, którymi nie ukrywam, że się jaram. Jeśli się podobało, to śmiało, zachęcam do zostawienia łapki w górę. A teraz poczekajcie, nie wyłączajcie filmu, bo czas na...
Kącik kreatywnego widza.
Dzisiejszy KKW zaczynamy od dwóch mocarnych sucharów, dlatego mam przy sobie butelkę wody i wam radzę też po taką skoczyć, albo jakąś szklaneczkę. Zaczynamy i jedziemy. Co mówi Sadio Mane po udanej akcji do obrońców rywali? Ale was wymanewrowałem. Autorem tego suchara jest Matri HD. Matri, dowalił żeś chłopie. Twoje zdrowie. Muszę, sorry, ale muszę. I jedziemy z drugim sucharem. Co mówi Lipiński do producenta barów i klejów? Barclay. Autorem tego suchara jest Maksymilian Kierejszys. Maksymilian Kierejszys. No, poprawiłem się. Chłopie, Maksymilian, twoje zdrowie. Ten suchar zasługuje aż na dwa łyki w skali Lipińskiego. Jest naprawdę sucho.
Jeden. A, drugi i od razu lepiej. A teraz przechodzimy do wierszyków. Pierwszy wierszyk autorstwa Love Football. Zaczynamy. Nowy roczek od dziś mamy. Apkę Fangola pobieramy, żeby wiedzieć, co tam w świecie. Już w futbolu nie zginiecie. Choć nie jestem Mickiewiczem, ja też nie, to dla ciebie wierszyk piszę. Dzięki. Abyś wiedział to Lipiński, że pokażę kanał wszystkim. Trzymam za słowo. Bo podoba mi się bardzo i jesteś twórcą jakich mało. I na koniec takie słodziutkie, słodziutkie od Love Football. Pozdrawiam w nawiasie. Love Football, ja również cię pozdrawiam. Wiesz co, jesteś lepszy niż Mickiewicz. Drugi wierszyk. Lipiński znów siedzi z pędzlem na głowie. Pędzel jest, wszystko się zgadza. Znów coś ciekawego dzisiaj opowie. Rzuci sucharem, aż brak śliny w ustach. Z mokrego drewna robią się chrusta. Zgul tą czuprynę i daj na perukę. I dawaj, jak dajesz ciekawostek kupę. Autorem tego wierszyka jest ojczyzna twojej zapyziałej, a.k.a. Byk bez rogów. Byku bez rogów. Jak ty byś... A nie, ty nie masz rogów. Ale nie, ja nie mogę pozbyć się swojej fryzury, słuchaj, swojej czupryny, swojego tego... Jak ty to nazwałeś? Pędzla, no właśnie, pędzla, klasycznego pędzla Lipińskiego, bo co to za Lipiński bez pędzla na głowie? Jakiś fake. To było na tyle w dzisiejszym KKW, to było weekendowe KKW. Dziękuję za filmik, dziękuję za to, że byliście ze mną. Widzimy się wkrótce. Oczywiście. Do zobaczenia. A, drodzy widzowie, na koniec, zdrówko, wasze zdrówko.